Placu podstawy.
Dobra, morda. A więc tak, ja... No, ja, namówili mnie, żebym zaczął się, za, wziął się za ten kolejnego parta. I nie, nie namówili mnie widzowie, którym się to podobało, to tych dwóch ob obok mnie.
Tych dwóch debilów spośród trzech.
Dokładnie. Dokładnie.
Zamknij się.
<laughs>
Dobra, mniejsza, gramy dalej.
Dobra.
Ostatnio, ktoś pamięta, ile dożyliśmy? Trzy kartki, dobra.
Trzy karteczki. I do...
Dobra, znamy już to logo, to mi się nie chce.
Teraz zejdziemy tylko do dwóch.
Nie, bo na dwóch chyba jeszcze nas nie goni.
Gonią nas od początku.
Dobra, czekaj, cicho.
Za kratką nie może się dostać.
A, siedem F P S-ów.
Dobra, cicho, cicho. Dobra, teraz, teraz udajemy, że gramy naprawdę poważnie.
Tak, więc e, niech widzowie się e, wczują w
Cicho, cicho.
Ja pier...
atmosferę, w atmosferę jednego F P S-a. <laughs>
Zaraz połamię drugi raz ten mikrofon.
To już nic nie zostanie.
No, cicho. Ale jaki...
Dobra, cicho. Łukasz, cicho, naprawdę. Sorry, że <laughs> powiedziałem twoje imię.
Dobra, co z tego? Co z tego, że twoje imię? O, nas nie będą oglądać ludzie.
No i co z tego ja wyglądam? Mnie i tak znają już.
E, wiesz, są tak, tacy debile, że...
Mi na YouTubie i tak wiedzą, że się Łukasz nazywa, więc...
A jestem potajemny, ale ze mnie skur...
Nie! Nie idę... Nie, nie idę do żadnego... Tomek. Nie idę do żadnego tego.
<laughs>
A nie idę do żadnego domku. Idziemy tędy.
Idzie, idziemy przez las, będziemy grzybki.
Ale ksywa Ahmed, bo się znam na broni. Trollololo.
Ta, na broń.
Tak, i właśnie y, w dzisiejszym odcinku wybraliśmy się na grzyby.
Dobra, będziecie, będziecie pieprzyć o broni, kiedy powinniśmy kartek szukać?
No właśnie.
A widzisz gdzieś kartkę?
Ciszej.
A widzisz gdzieś broń?
Ale ogarnijcie się, Boże. Dobra, tak więc...
Odłóż te nożyczki.
Ale patrz, ziemię grzybów szukamy.
Tak.
Mój śmietnik.
<laughs>
Grzybni.
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Tak, tak, cicho. O, drzewko, może będzie kartka.
Tu jest kartka, tu jest kartka. Ja wiem, że tu jest kartka.
O Boże. Zacznij się za ta muzyczka. Jest pies? Jest. Nie jest, dobra, nie będzie się bał.
Nie mam psa.
Jest karteczka, tam napisane. Aha, okej.
Drzewo, drzewo i niby Slender. Jeśli tak dla uważnych.
Tak.
O.
I niby Slender <laughs> też powiedziałem genialnie.
I już ta muzyka.
Tak, tak, tak.
Ten komentarz.
Już tam. Tam, nie, tam nie przejdziemy, tam jest ta.
Siatka.
Mhm.
Balustrada, o, tutaj siatka.
Jezu, dopiero pierwsza kartka, a już masz taką muzykę, jakbyś...
Miał siedem.
No.
Czy wam też się wydaje, jakby nagle...
Miało coś na mnie skoczyć? Tak.
No, no. A to na tym polega. Aha, radzę się uważać tutaj. Czekaj, gdzie jesteś? Posie... O, stary, radzę ci to uważać.
Cicho!
Zamknij się.
Jezu, ogar, ogar.
Całą grę przeszedłem, wiem nawet lepiej, ty pierwszy raz chyba widzisz tą grę na oczy.
Nie.
Filmiki się nie liczą.
A kici poko.
Chyba też powinna być karteczka, bo to jest takie miejsce.
Chociaż nie pamiętam.
Powinna być kartka. Tak.
O Boże, już jesteś?
Nie ma go.
Tak, już jest.
Tak szybko?
Odwróć się.
Nie, weź.
Zgłupiałeś.
Gdzie on jest?
W dupie, w dupie go mam. Nie chcę go.
Umrzemy na końcu, przynajmniej spróbujemy.
Tak więc...
Ale gdzie jest kartka, stary?
No tam stoi już za mną.
O nie.
Ale gdzie jest kartka?
Nie ma najwyraźniej tutaj.
Jakaś.
To przecież...
Dobra, ej, uciekamy, uciekamy, uciekamy!
E, albo mi się wydaje, bo takie...
Cicho.
Nie, kartki się w starych miejscach respią, nie?
Ej, ty. W różnych.
W różnych?
Od, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
No, no.
To ja się będę odwracać cały czas jak...
Nie ma go.
Może być z przodu teraz.
Teraz będzie z przodu zaraz.
Nie.
Jeden F P S.
Eee. <laughs>
Jeden F P S, dobra.
Nie. Nie klatkuj!
Co to za szum?
Gdzie?
Nie wiem.
Nie klatkuj, proszę.
Ej, to bardziej jak morze brzmi.
Słodziaki.
A może zegarek?
Jezu, jakie te klatki są wkurzające.
Ech.
A nie można przeklinać, nie? Na YouTubie ogólnie.
Można przeklinać, ale... No nie przeklinajcie, bo to filmik będzie...
Nie, nie przeklinamy, dajemy normalnie.
Nie będzie uch... Nie będzie ucha cieszył.
O chaciarzu. Ale jak nie chcecie, nie...
Eee, bura... Prze...
Dobra, co ty będziesz teraz wymieniał wszystkich?
Jezu, uspokójcie się.
Załamię twoje słowo, buraczek, cebulaczek.
No, właśnie nie złamałeś, tylko siebie ośmieszyłeś, bo co chwilę wymieniasz kogoś z tego. Z YouTube'a, to sam siebie ośmieszasz.
Z YouTube'a. Dokładnie.
Dobra, tak.
E, tak więc, ale jak, jak nie chcecie mieć be-, nie, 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 nie chcecie mieć beki, to tego nie oglądajcie. A jesteśmy od, oczywiście pozytywnie nastawieni na hejterów, tak więc łapki w dół.
Tak właśnie, zapraszamy hejterów. <laughs>
A i z okazji hejterów mamy jednego F P S-a.
Tak, właśnie, to dla was, moi kochani hejterzy.
To dla was.
Tutaj, dla was, dla, dla, mój komputer po prostu was kocha.
Tak więc... To jest tak.
Ty patrzcie, kutas narysowany.
E,
Co?
<laughs> Tutaj.
Ahahaha. Ej, ty! Nie.
No, nie, co to jest?
Twoja stara.
a tak więc teraz, e, teraz zmienimy... E,
Mi to teraz rakietę przypomina.
ciszej. Tak więc teraz zmienimy powiedzenie J J'a, będzie komentujcie, nie subskrybujcie, hejtujcie.
No i właśnie, to kanał specjalnie dla hejt...
Tak, dokładnie.
Ja pier... On już tu jest! On już tu jest!
Wiesz, przy jednej klatce to sobie możemy.
Czekaj, mamy trzecią, drugą kartkę.
Co sobie możemy?
Przy jednym F P S-ie. Jezu, ty masz zboczone skojarzenia.
Dobra, dobra. Nie mam zboczonych skojarzeń.
Nie w ogóle.
Jezu, oby go nie było w tamtą stronę, bo z jednym F P S-em się nie zdążę cofnąć.
E, tak, dobra, w takim razie ruszamy.
No pierdolisz. Byłem pewien, że stoimy w miejscu.
Dobra, i teraz wszyscy są wnerwieni.
Nie, my dokładnie się teleportowaliśmy przed sekundą.
Slender.
Ja pierdolę!
Ja nie mogę. Ja cię kręcę, nie mogę. Ja pierdzielę.
Jeszcze jeden F P S! Jezu! Nie, ja idę do kibla!
No.
Prostata alarmuje.
Czekaj chwilę. Teraz sobie wszyscy mierzą ten, tętno.
Ja wiem.
Ja na oko mam ze sto uderzeń.
Po staremu sowieckiemu.
Ja, ma, ja mam ze sto dwadzieścia, ja mam sto uderzeń sto dwadzieścia. No następny raz, kiedy będziemy to nagrywać, ciśnią, ciśniąć przy, przy ten. Przyniosę i będziemy mierzyć ciśnienie na koniec każdego odcinka.
Ciśnieniomierz. Pierdziej, to była masakra.
Nie, nie chcę już.
Pierwszy raz, nie, ja sobie idę, za, ja, ja po filmie sobie idę do sklepu kupić Pampersa.
Ty, ale patrz, w ogóle nie wiem. Ja pierdolę.
Jezu, to była masakra.
Ha, ale to był mistrzowski człowiek.
Weź ty już trzymaj te nożyczki wreszcie.
<laughs>
Ej, nie, schowaj te nożyczki, bo jak Dorian się wkurzy, to zaraz wrzuci w ekran. Nie, dobra, nie klatkuj.
Jeszcze ta muzyka w napięciu.
Klatkuj jeden F P S.
Jezu, boję, boję się teraz odwrócić.
Postrota.
Chcę się, od...
Odwróć się.
Chcę się odwrócić i do cholery...
Ale się boję.
Chcę się, chcę się odwrócić, to naprawdę... Dobra.
Nie.
Nie, idź.
O Boże, ej, dobra, nie.
Nie, uciekaj, nie wiem gdzie.
Nie! Uciekaj!
Ale nie wiem, gdzie on jest właśnie.
Jezu, i klęska narodowa.
Jaka klęska, czekaj.
Jeden F P S, serio.
Dobra, biegnij, bieg, biegnij w jedną stronę.
A nie wiem, ten Slender jakoś się przemieszcza? Dokładnie teleportuje w naszą stronę, żeby nas dopaść, czy jak się odwracamy w pewne strony, to...
Nie, dobra, nie, nie odwracaj się, nie odwracaj.
To wtedy.
Nie chcę już się odwracać.
Zresztą z jednym F P S-em się nie odwrócisz.
Dziękuję za odpowiedź, moi serdeczni rodacy.
Poczekaj, poczekaj. Nie wiemy, nie wiemy, kurwa, zamknij się. Czekaj.
Dobra, nie, ja się nie odwracam.
F P S-y.
Jest dobrze, obróć się, obróć się.
Mm.
Nie ma go.
Latarka.
Nie! O, o, ja,
Ja jestem...
Nie!
Jezu!
Co to było? Jeden F P S.
Jesus Christ, ja pierdzielę, co to kur...
kurwa.
Nie, dobra, nie, ja zaraz, nie, ja idę stąd, ja idę stąd.
Co to było?
Aaaa!
Zero F P S-ów!
Jezu, na Matiuszkę Rosyjkę!
No. Ej, kocham tą grę, kocham tą grę, chcę mi...
Zero F P S-ów, what the fuck?
No, ej, dobra, bo mi się komputer zaczyna bać gry. Ej, dobra, nie wiem.
Piękne drzewo.
Nie.
Piękna siatka. Piękna balustrada. Nie wiem, czy co jest poprawniejsze, siatka, czy...
Dobra. Mam dosyć.
Nie!
Gdzie on był?
Mam go gdzieś, gdzie on jest? Gdzie jesteś, Slender?
Zwiewaj!
Jest!
Nie!
Masz latarką po oczach!
Zwiewaj!
Nie, po oczach, dziwko!
Latarką po oczach! Rzuć go latarką!
Nie!
Latarką!
Surprise, motherfucker!
Latarką po oczach, dziwko!
Latarką po oczach!
Po oczach, ty.
Nie żyjemy.
Nie wiem, czy nie żyjemy. Kur... Kurwa! Slender, komputer mi niszczysz!
<laughs>
No.
Jezu!
Dwie, dwie kartki. Ja wam mówię, jak następnym razem nakręcimy...
We are dead!
Następnym razem nakręcimy...
Kaput?
Następnym razem nakręcimy, będziemy mieli jedną kartkę. Jestem tego pewien.
<laughs>
Mówię, że będą dwie.
Ej, dobra, nic, mam nadzieję, że oprócz hejterów znajdą się osoby, którym się to będzie podobać i które mimo wszystko obejrzą to, nie dając mi samych łapek w dół, bo ja...
Dobra. Tak.
To masz, to masz ostro przejem.
I...
Nie, ja wam mówię, ja im...
I piszcie w komentarzach, czy podoba wam się taka seria, to wiem nakreślę.
Nie, nie, nie piszą komentarzy. Napiszą komentarz, kiedy chcą napisać komentarz. Dają łapki, kiedy chcą. Po prostu, jeśli wam się to nie podoba, to macie, no to macie naprawdę
A dawaj, wprowadzamy to. Wprowadzamy totalitaryzm do YouTube'a.
Dobra.
przejebane po całej linii, bo ja i tak to wrzucam. Dobra, kończę.
Kończymy w stylu J J-a. Komentujcie, subskrybujcie.
Nie, weź mnie się uspokój.
<laughs>
Nie zapraszam cię nigdy, jakaś gimus mi tu J J reklamuje, ośmieszasz mi się tu. Nie słuchajcie tego debila, to po prostu on jest,
Nie,
Ale
będzie, następny.
dobra.
wszyscy są uczuleni na reklamację. O Jesus Christ.
Bo jesteśmy, dobra, mniejsza, kończymy.
Dobra, tak więc cześć.
Kurwa, czekaj, nie.